Józef Ignacy Kraszewski, Stanisław Jachowicz. Bajki i powiastki. Stanisław Jachowicz, Staś. Staś na sukni zrobił plamę. Płacze i przeprasza mamę. Korzystając z chwili mama, rzecze: Na sukni wypierze się plama, ale strzeż się, moje dziecie, brzydkim czynem splamić życie. Bo ci, Stasiu, mówię szczerze, ta się plama nie wypierze. Hej, Lisku. Czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.